Mogłabyś zobaczyć. Wyślę ci zaraz link na Messengerze na transmisję, jak wygląda. Podejrzeć transmisję. A, na razie jej nie ma, bo jest... Łączy się dopiero. Ale jest połączony teraz. Powinno iść. W transmisjach na żywo. No i co tam mysza jest? Aha.
Ciężko stwierdzić. Jest tak, ale jak weźmiesz tak, to jest git.
Nie, no to... Dobra, poprawię jeszcze raz. <clears throat>